Cześć! Ja Was witam na kanale Ciapek Official. Z tej strony standardowo Adrian i zapraszam na dzisiejsze podsumowanie składania połowy ciągnika, tylnej połowy ciągnika Ursus C-330M. No dobra, zaczniemy sobie od przodu czy od tyłu? Może od przodu. No dobra. Jak widzicie, przede wszystkim wszystko jest oczywiście umyte standardowo. U mnie składanie jest zawsze na czysto. Teraz tak, początek, czyli wałki sprzęgłowe, to zostało wszystko oryginalne, to jest MK 88 rok. Naprawdę to nie wymagało wymiany i szkoda byłoby się pchać w koszty. Teraz tak, łożyska oporowe nowe, reszta w zasadzie została stara, tylko tam wiadomo, śruby powymieniane, wężyk smarowania wymieniony, sprężyny chyba też. A tak poza tym, no to wiadomo, pouszczelniane wszystko, uszczelki, simeringi, takie tam podstawowe pierdółki, które wymagały tutaj wymiany. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, czyli o kolumnę kierowniczą, tutaj były niezłe ambaras, był pęknięty jeden półksiężyc. O ile dobrze pamiętam, to chyba z tej strony. Prawdopodobnie coś dostawiło koło, bo tak samo był wyrwany ogranicznik tutaj właśnie z lewej strony, w przedniej osi. Także półksiężyc został pospawany. Taki mój kolega, co faktycznie jest takim dobrym spawaczem, pospawał mi to. On mówi, że no to będzie trzymać, bo szkoda się pchać w koszty, to są naprawdę drogie już elementy do układu kierowniczego. Także kolumna uszczelniona, nowe wszystkie uszczelniacze, uszczelki, wszystko poskładane tak jak trzeba, nowy olej zalany. I co, przejdziemy z drugiej strony, tu już powoli też składam. Cięgiełka od gazu, tutaj ośka jest nowa, bo tamta niestety pękła. I popatrzcie, jakie są części. Tu był otwór zrobiony fabrycznie, a ja musiałem nową dziurę tutaj wiercić, bo jest tak, to by tak ta dźwignia chodziła cała. No nieważne. Tu cięgło musiałem zrobić nowe, bo też było za krótkie, to stare. Dźwigienka gazu, tu jest założona nowa, bo niestety ktoś tu coś przerabiał. Była wstawiona dźwignia od zwykłej 30, to nie pasowało tak jak trzeba, bo tutaj są w ogóle inne mocowania w tej M-kowej. Tutaj musiałem zrobić redukcję, bo było rozwiercone na 12, a ten pręt jest 10. No i musiał być oczywiście skrócony, bo oczywiście nowe części nie pasują i dźwignia tu wchodziła aż w kierownicę. Ale no trudno. Tutaj nie wiem, czy to jest wymysł właściciela, czy co, ale jest kalamitka. W moim tego nie było, no może w NC tak montowali. Nie mam pojęcia. Lecimy dalej. Jeśli chodzi o skrzynię biegów, to jest oczywiście oryginał MK. Tu nawet widzicie czujnik biegu. Czujnik biegu, no żeby po prostu ciągnik nie odpalił, jak jest na biegu. Trzeba na luz dopiero wybić. Teraz tak, w skrzyni. W skrzyni zmienione wszystkie łożyska w zasadzie, z tego co pamiętam, już teraz nie pamiętam, bo to chwilę temu robiłem, ale chyba wszystkie. Co tam jeszcze? Oczywiście łożyskowanie igiełkowe na wałkach od razu zmienione. Co tam jeszcze? No wiadomo, uszczelniacze, tak jak mówiłem, ale to w sumie bardziej tu przy komorze sprzęgła było.
No teraz kurczę, no ciężko mi powiedzieć, ale tu wiadomo, uszczelki, śruby, takie rzeczy. Czekajcie, przejdę na drugą stronę, może sobie przypomnę, ale chyba nie było nic robione z kół zębatych, o ile dobrze pamiętam. Chyba nie. Tak, dobrze myślę? Dobrze, nie było nic robione. Dobra, śruby oczywiście nowe, bo to wszystko poprzeciągane po tylu latach. Wałek pedałów nowy. Cięgła tutaj są nowe, prócz tych właśnie końcówek, bo te końcówki nie wymagały wymiany, a współczesne to jest straszne dziadostwo. Teraz tak, przejdziemy na drugą stronę z powrotem. No wiadomo, mieszek zmiany biegów też nowy, bo to standard w tych 30, że to zawsze porozrywane jest. No jak mówię, wałek nowy. Co my tu mamy? Tutaj też cięgło nowe. Niestety te pedały hamulca mają trochę luz tutaj na tym wielowypuście, a tutaj na osi. No niestety nic z tym nie zrobimy, bo trzeba by tutaj ten wielowypust dorabiać nowy, a tutaj dorabiać tulejkę nową, to są duże koszty. A znowu kupować nowe pedały tej współczesnej jakości też jest no bez sensu moim zdaniem. Lecimy dalej. Jeśli chodzi tutaj o filtr, oczywiście nowy. Tu na blokatorze tak samo tam wymienione o-ringi. Co tam dalej? Wiadomo, tam pozabezpieczane wszystko jest tak jak trzeba. Podnośnik. Nowa pompa podnośnika jest zamontowana. Tutaj przewód, bo niestety ktoś go tu obspawał, ten stary, i nie dało się odkręcić, urwał się. Tutaj ominięta hydraulika zewnętrzna, żeby tam po prostu się nie lało wszędzie, bo to wszystko było użygane. Rozdzielacza na razie nie ruszałem, bo tu w ogóle podnośnik nie podnosił. Zmieniłem pompę. Zobaczymy, jeśli, a czy się. Powiem tak. Kręcąc tutaj wałkiem sprzęgłowym, na pusto teraz wszystko podnosi. Wcześniej ani nie drgnął. Zobaczymy, jeżeli nie będzie opadało, to rozdzielacz zostaje. A jeżeli będzie opadało, to się go zrobi. Bo tu ładnie chodzi wszystko. To pokrętło też chodzi fajnie, bo ma takie przeskoki. Nie słychać tego. Nieważne. Ma takie przeskoki, także myślę, że będzie chodziło. Tutaj tak samo zaślepione koreczkiem. Jeśli chodzi cylinder, tłok, pierścienie, pierścionki nowe. Reszta została, szkoda się pchać w koszty, bo jeszcze było wszystko w porządku. Przejdziemy na drugą stronę. Te dźwigienki, no to pozostawało, tylko niestety ta dźwigienka była jakaś chyba, nie wiem, czy nie była oryginalna, czy co, ale w pozycji neutralnej ona była aż tam. Ja ją tu odciąłem, przespawałem tak, żeby była w miarę na równo, bo to już kurczę. Jak robić, no to zrobić tak, żeby to miało wszystko ręce i nogi. Teraz tak, tutaj pochwy, zwolnice, to przejdziemy może od tyłu.
Półośki zostały obie wymienione, niestety były zęby pouszczerbywane trochę. Na kołach akurat jest wszystko w porządku tych dużych, także no zostało to. Łożyska wałkowe na półosiach nowe. Co tam dalej? Na wałach koła łożyska zostały, bo jeszcze były w porządku. Uszczelki wiadomo, tam uszczelniacze na wałach koła, uszczelniacze tutaj na bębnach, za bębnami. Szczęki nowe, hamulce zrobione oczywiście. Bębny zostały stare, no bo dobre były. Co tu mamy dalej? Dźwigienki. O, te małe są obie zrobione nowe. To już założyłem ten nowy typ, bo tam różnica w cenie była znikoma, a co? A po prostu... No, może kiedyś po prostu ktoś się dołoży ten ręczny naciągany. Nawet nie wiem, czy nie była taka sama cena. Nieważne. Tak samo druga zwolnica też była zrobiona tak samo jak i tamta. Tutaj na wałku WOM wymienione uszczelniacze, uszczelki. Porobione wszystko tak jak trzeba. Jeśli chodzi o tylny most, dyfer też był w bardzo kiepskim stanie. Co tam zrobiłem? Zrobiłem wymianę tam podkładek w tych mosiężnych. Satelit, wymianę, no koła koronowe, satelit, przepraszam, nie satelit, sworzeń satelit. Koła koronowe i satelity zostały, bo nie były bardzo zużyte jeszcze. Korpus pośredni, tu jest wszystko tak jak było. Co dalej? Co dalej? No właśnie. Dalej to już chyba będziemy musieli się zająć silnikiem oraz przednią osią. No niestety czekam jeszcze na parę rzeczy. Sekundę, może coś tu jeszcze wam pokażę ciekawego. A wracając jeszcze, bo właśnie tutaj była taka przypadłość, że trochę się tukł ten ciągnik jechał tutaj z tyłu. No to wiadomo, pierwsza rzecz, wyszczerbane zęby na półosiach obu. Druga sprawa, rozwalony tak w pewnym stopniu dyfer. Tak jak mówię, no łożyska tak samo te stożkowe na wałku atakującym też była tragedia, bo musiały pójść oba nowe. Co tam dalej? No, tak jak mówię, te podkładki też były fatalnie już zużyte, te mosiężne. W środku tam w dyfrze. A, i była odkręcona nakrętka na dolnym wałku w skrzyni. I teraz tak, powiecie, że nie po fachowemu, ale w tych M-kach jest taka przypadłość, że są zęby skośne w skrzyni na wałkach i one się rozpychają. Po prostu przesunięte jest wałek względem przegrody, a i porównując to do zwykłej 30. No i zrobiłem to, co niektórzy uważają za straszne takie druciarstwo, ale tylną nakrętkę na wałku zaspawałem do wałka. Czemu tak zrobiłem? Ponieważ przednia nakrętka, tak czy siak, ktoś już ją wcześniej zaspawał do wałka, także teoretycznie wałek jest na śmieci spisany, jeżeli ktoś to będzie chciał kiedyś rozebrać. No to w zasadzie to, że czy ja bym jej nie zaspawał, czy ja ją zaspawał, to by nic nie zmieniło, bo wałek i tak musiałby być wymieniony w najbliższym czasie, jeżeli tam ktoś chciał coś zaglądać do skrzyni.
A już zrobiłem tak, żeby to było pewne, obspawałem go naokoło. Dodatkowo tam podkładkę oczywiście dobiłem. W zasadzie no tam potrzebna ta podkładka już nie jest, bo spaw będzie trzymał. Ale no wiadomo, tam już dla świętego spokoju to zrobiłem tak, żeby to trzymało już na amen. Mam nadzieję, że przeżyje ten traktor. <laughs> A tak całkiem poważnie, no to musi być dobrze. Olej zalany oczywiście tutaj już do skrzyni mostu. Zwolnice tak samo są napełnione już olejem. No i na temat tyłu chyba w zasadzie tyle mojego gadania. Strasznie się rozgadałem, ale jeszcze wam powiem, co zostało do zrobienia w nim. Teraz tak, no sprzęgło jest prawie gotowe. Czekam tylko na dwie tarcze, żeby założyć te okładziny cierne. Resztę mam tam przygotowaną, tylko skręcić. Także sprzęgło jest no, na ukończeniu w zasadzie. Silnik. Silnik jest dosyć ciekawa historia, bo cała kapitalka od zera. Tam jest wszystko robione. No, zestawy naprawcze już są, głowica jest odebrana już po regeneracji. Następna sprawa to co? Następna sprawa to jest wał korbowy. Wał korbowy jest w szlifie. Czekam właśnie na niego, bo to mi na razie wszystko opóźnia te roboty. Jak będzie wał, będziemy składać już dalej. Co dalej? Co dalej? Co dalej? Co dalej? Panewki, no wiadomo, nowe, jak wał po szlifie, panewki nowe oczywiście. Pompa oleju będzie nowa. Pompa wtryskowa, wtryski to jeszcze będzie przeglądnięcia. Wtryski oczywiście leją, także nowe końcówki obowiązkowo. Co tam dalej? Rozrząd zostaje. No wiadomo, tam takie no niuanse związane tak właśnie z pracą po 30-leciu, jakby tego ciągnika nam trzeba porobić. Przednia oś też jest do zrobienia. Już mam rozebraną przednią oś, jest straszny luz na sworzniu, sworzeń, tulejki będą musiały pójść nowe. Już nawet są zamówione, także to sobie na szybkości zrobię. I będziemy czekać na wał, złożyć teraz silnik jeszcze. I ciągnik będzie malowany. Ale to jeszcze w najbliższym czasie powiem wszystko. No i tak, malowanie. Nie będzie całe malowane, bo widzicie, koła są w miarę ładnym stanie, one były niedawno malowane. Blacharka nie jest idealna, ale no musi zostać niestety. Kabinka też była malowana, także też zostanie. Będzie malowany sam korpus. Teraz tak, pewnie sobie pomyślicie, a złożę od razu i od razu będzie malował. No akurat właścicielowi się aż tak bardzo nie śpieszy, bo już wiosenne prace ma porobione, także ciągnik u mnie chwilę zostanie. Coś tam powiedzmy w polu ruszy, żeby się tak trochę dotarł. Ewentualne wycieki powychodzą, pouszczelniamy jeszcze raz, wiadomo. Uszczelki mamy do tych ciapków, jakie mamy. No, to jest kpina według mnie, ale no, co zrobimy? Trzeba składać na tym, co jest. Powychodzą wycieki ewentualne, porobimy, pouszczelniamy i będzie gotowy. Wymyjemy go. Pójdzie do wyczyszczenia tak chociaż trochę, bo piaskować to raczej nie będziemy, bo teraz strasznie tak podrożało piaskowanie, że no właściciel to by mnie chyba zabił, jakby się dowiedział o kosztach piaskowania.
Ale myślę, że wyczyścimy go ładnie drucianką. Najpierw umyjemy, wyczyścimy, jeszcze raz umyjemy. Leci podkład epoksydowy, potem podkład akrylowy prawdopodobnie. Ja tak pojęcia o malowaniu zbytnio nie mam, ale tak no mniej więcej to, co usłyszałem, to wam powtarzam. No ja to lakier taki mniej więcej jak tu jest fabrycznie. No i tak się właśnie cała sprawa przedstawia z tym ciągnikiem. Chciałem tak nagrać mniej więcej, co się tu z nim dzieje, bo tam na początku jak zacząłem go, jak mi go przywieźli, tam wrzuciłem na społeczność jakieś tam zdjęcie. No tak to nic o nim nie było. To jest MK88 rok, także dosyć jeszcze młody traktorek. No i to chyba tyle, co wam chciałem przekazać w tym filmiku. Myślę, że wam się odcinek bardzo spodoba. No może bardzo jak bardzo, wiadomo, to jest takie moje gadanie na okrągło o tych ciapkach. No wiadomo, temat pewnie mało kogo już interesuje w tych czasach. Tam raczej inne ciągniki was bardziej interesują. No ale no, wiadomo, trzeba robić to, co jest. I tyle, no. Także co? Chyba będziemy kończyć ten odcineczek. Taki na szybko update'ik wrzucam, co się dzieje, no i tak. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Prawdopodobnie już po złożeniu motora przedniej osi ciągnik będzie już na kołach. Może jakieś pierwsze odpalanie się uda nagrać. Zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem. Trzymajcie się. Cześć!